Gotowi?
Gotowi.
Zawodnicy gotowi? Czas? Walka!
W czarnych płatach są Dzidziusie, a naprzeciwko nich północniki.
Tak, to są północniki.
A dzidziusie?
Może lubią coś mocniej.
No, jest tutaj już pewne zmęczenie wchodzi, ale obrót był, brawo tutaj.
10 sekund do końca.
Stop, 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 stop!
Stop, stop.
Zepsuł się na ramiennik. Nie możesz kontynuować walki, musisz klęknąć.
Mamy 10 sekund, jest uszkodzenie zawodnika na ramiennik. Nie, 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 nie. Nie tutaj, nie tutaj.
Tu nie naprawiamy, tu walczymy dalej.
10 sekund. 2 na 1, walka!
Stop! Wygrywają północniki!
Brawo!
Dzidziusie!
Już specjalnie!
Dzidziusie!
Tak było, pomyliłem, ale nieważne. Oczywiście Dzidziusie.
Dzidziusie, jeszcze raz się cieszą, jeszcze raz brawa!
Dobrze, no.
Brawa!
Rozpędziłem się! Chciałem iść do klawisza.
Ile dajemy?
Powiedz coś do mikrofonu, Miłego. Powiedz, powiedz. Proszę, panie Czesławie.